Klan zombiaków. Dzisiaj przyjechaliśmy naprawiać im bramę. Przyjechaliśmy naprawiać bramę w tej zagrodzie do wyłapywania, bo już najwyższa pora, żeby zwieść do domu dziewczyny. Są już trzy zarezerwowane buchajki na rozpłodniki, ale jest zimno i tutaj trochę wiatr jest, ale jest przepięknie. Czyściutkie niebo. Misie kochane. Zaraz dostaną drugą belę, teraz dostają po dwie bele dziennie. To troszkę zimno. No i musimy zaraz iść zobaczyć, czy przerębla nie trzeba wybić w stawie. Po ile dasz takich wkrętów?
No nie wiem, no maksymalnie, żeby już się nie wyrwało.
Ta brama jest mega ciężka. Ona jest po prostu... Nie wiem, ile ona waży. Ona ze sto kilo waży? Na pewno. Ja w ogóle nie dam rady jej nawet y, unieść, nawet jednej strony nie dam rady sama unieść. Najciekawsze będzie zakładanie jej na te zawiasy. Te słupy są dębowe, więc jak się wkręci w ten słup, to już chyba zerwie wkręty, a ten, a ze słupa to nie wyrwie. Brameczka już otwarta dla cielaków. Zapraszamy. Przykręcone na dziewięć wkrętów. Teraz nie wiem, jak my to
Pasem podciągnąć i tyle.
powiesimy.
Tu założę, ciągnikiem naciągnę i się założę.
Aha. Masz plan. Nie pytajcie, jak się to udało. Trzydziestka podniosła bramę. <laughs> I Karol podniósł z tej strony, trzydziestka po środku. Ja stukałam. Jakoś udało się. Ale czad. A tutaj trzeba dociąć ten, bo ona się nie zamykała już z trzy lata. Dwa.
To się zdjęło ten,
Tutaj troszkę dociąć. Dobra, ja lecę. Nie wiem, jak stąd wyjadę samochodem, ale dobra. Akcja udana. Mała Szarlotka ma już tydzień. Halo! Hej! <laughs> Jest coraz bardziej podobna do sarny. Cudaczek. Jest strasznie ciekawska, strasznie szybka. Biega po prostu czasem w to i z powrotem jak szalona. <laughs> Ma przepiękny kolor. Kolor upieczonej szarlotki. <laughs> Tak? Och, ziewam sobie. Ziewam sobie. Szarlotka pije sama z cyca już. Już bez problemu, tylko pierwszy dwa razy tylko nakarmiłam ją z butli. I radzi sobie doskonale. <laughs> Boże, te oczy, te obwódki wokół oczu. Ona ma takie długie rzęsy i czarne obwódki wokół oczu. To się wydają przez to te oczy jeszcze ogromniejsze i wyrazistsze. <laughs> Zaczepiaka jest strasznie ciekawska. Co mama zawołała, o mój Boże. Szarlotka pije mleko sama, a resztę trzeba zdajać. Tu jest właśnie Florcia. Jest uczepiona do dojenia. Tu jest uwiązana za rogi do słupa. A tutaj ma jedną tylną nogę yy, przywiązaną tak do ogrodzenia dla bezpieczeństwa. Nic jej się złego nie dzieje. Ona sobie po prostu na co dzień nosi takie pęto na jednej nodze. Kiedy przychodzi czas dojenia, po prostu przypinam jej do tego linkę, przywiązuję tutaj. Żadna krzywda jej się nie dzieje. A ja jestem dużo bezpieczniejsza, ponieważ ona po wycieleniu miała, nie miała zapalenia, miała obrzęk poporodowy. Straszny obrzęk. Tu jeszcze resztka obrzęku wisi. To jest taki fałd skóry na brzuchu. Aż, aż puszcza mleko, aż jej kapie, bo jest pora dojenia. Mm. No i ona jak miała ten obrzęk, to jest strasznie bolesne i bardzo kopała przy dojeniu. No ja ją jeszcze... Ja ją czasem doję ręcznie, czasem dojarką.
Jak doiłam ją, to po prostu ona tak wierzgała, że jednego poranka e, tak mnie kopnęła, że ja wylądowałam, e, no tak, e, jak ja doiłam tu przy ścianie, no to ja wylądowałam tutaj. No nie <laughs> wiem, to z półtora metra po prostu przeleciałam, ale nie wiem, jak to się w ogóle stało, bo e, nic mnie nie bolało, nie czułam jakby, gdzie ona mnie kopnęła. Nie wiem w ogóle, jak to się stało, nie pamiętam. <laughs> E, no ale tak odleciałam. Chyba w, jakoś tak mnie w kolano, w ramię, nie wiem, naprawdę. Nie wiem, jak ona to zrobiła, ale odleciałam. Mm, I, i od wtedy właśnie tak y, wymyśliliśmy, że trzeba jej przyczepiać jedną nogę. Gdzie niebieska była tak grzeczna, y, że w ogóle nie potrzebowała takich sposobów na dojenie. A ten, a dobra, ja się biorę pomału, żeby ją wydoić. O, zaczynasz bieganie? <laughs> Biorę się za dojenie. Florka na razie nie daje bardzo dużo mleka. Rano daje mniej więcej tam pięć do sześciu litrów. Yy, wieczorem podobnie, no bo doi się co dwanaście godzin. E, oczywiście mam nadzieję, że ta mleczność się zwiększy. Ona jeszcze ma ten obrzęk, jeszcze nie doszła do siebie, to wiadomo. Do tego dostała strasznej biegunki i no dopiero tak wczoraj, wczoraj udało się to złagodzić, tą biegunkę, i wiadomo, przy biegunce to troszeczkę odwodniona była i, i nie będzie produkować tyle mleka, co powinna. Ale wymię ma piękne, naprawdę ogromne, piękny kształt. Miękka jest do dojenia. Zresztą widać, jak mleko kapie, to, to jest ok. Lecę po sprzęt do dojenia. Stój, mała. Stój, stój, Bysiu. Stój, stój. Stój. No, dlatego właśnie ta noga jeszcze musi być przez jakiś czas przyczepiona. To ona może sobie tutaj sypać to siano, słomę, bo dzisiaj jeszcze... Stój, stój, stój. Dzisiaj jeszcze będzie dojona na brudno. To mleko idzie dla cielaka, tego starszego. Stój, Flora. Dobra, aha, dobra. Ja się biorę tutaj na porządnie za dojenie.
No mumu, tak. Mumućki. I taka to robota. Dobra, ja się biorę na zadojenie na dwie ręce. Tak to będę doić przez godzinę. I tyle. Stój, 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 stój. No i jest wieczorny udój. To jest ośmiolitrowe wiadro. No tak jest. Pewnie pół, około połowy wiadra. Od jutra zaczynam robić serki. To jest jeszcze dojone na brudno. Idzie dla cielaka. Idzie dla cielaka, paka. O, bo zaraz będą komentarze, że doi brudno, byle jak. Doi brudno, byle jak. Psy, koty piją z tych wiader. A później z tego sery robi. Bo tak mówią mili ludzie. Piszą. Mówić to by się nie odważyli na żywo, tylko pisać to potrafi każdy w internetach. Nasz maleńki cielaczek rośnie jak na drożdżach, tak? A ty co, Lizusie? <laughs> Elwisek. Co, misiu? Misiu. Spokojniej ty tam pij, bo wylejesz. O matko, idź. Idź, stworze diable. Mlom, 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 mlom. Mlom, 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 mlom. <laughs> No odsuń się ode mnie, bo ty pachniesz trochę za mocno. O, także dzisiaj ostatni raz cielaczek dostaje mleko. To już jest kawał byczka. Teraz przechodzi na siano, woda i pasza treściwa. A od jutra chyba najpierw nastawię mleko na twaróg. Dzisiaj próbowałam mleka, jest przepyszne. Takie słodkawe, tłuściutkie bardzo. Nie? Co ty mi tu blum, plum, plum jęzorkiem swoim słodkim? Jajku, jajku, grubasku. I zaczną się znowu serki. Na razie na spokojnie. To będą pewnie z dwa, trzy serki dziennie. Chociaż najpierw twarogi może porobię. Coś tam z tych twarogów. Naleśniki, jakieś takie rzeczy. Najpierw się sami nacieszymy, nacieszymy tym mlekiem, serami, a wtedy coś tam będzie na sprzedaż. No i za miesiąc, tak między Bożym Narodzeniem a y, Nowym Rokiem, ma nam się cielić niebieska. Już. Więc niebieska jest już teraz zasuszona, już się jej nie doi.
Więc no tak za dwa trzy miesiące to tak będzie, będzie. Powinno, powinno być dużo tego mleka, naprawdę. Od dwóch krówek. Tak to. Idziemy odpoczywać zaraz. <laughs> Konie nam zabłądziły na pastwisku. <laughs> Weszły nam tutaj do kwatery, gdzie nie powinny. O, Kuba ze Skajem już. Jeszcze dziewczyny zostały. <laughs> Dostały Bela, o tam na czubku właśnie, gdzie już chłopaki. O, udało się. Tak się zagania konie na Podlasiu. Traktorem. Karol powiózł im siano na górkę, a one już za mną przybiegły do mnie, moje kochane. Zefir biedny stoi z daleka. To nic, bo zaraz się naje, podejdzie pomalutku. Fajnie, zagroda naprawiona. Udany dzień. W taką pogodę jak dzisiaj, jak jest mroźny wiatr, to każde pół godziny na podwórku to jest naprawdę dużo. Tym bardziej jeszcze, że zapomniałam rękawiczek. A, jest okropnie zimno. Ale kto nie ma w głowie, ten marznie.